Andrzej Frycz Modrzewski, uważany przez wielu badaczy polskiej myśli politycznej za jednego z najwybitniejszych albo najwybitniejszego przedstawiciela myśli politycznej Złotego Wieku. Złoty Wiek, szczyt potęgi państwa jagiellońskiego. Andrzej Frycz Modrzewski żył w latach 1503-1572, a więc panowanie, czy większość jego biografii to jest okres panowania dwóch ostatnich Jagiellonów, Zygmunta I Starego i Zygmunta Augusta, kiedy rzeczywiście państwo jagiellońskie jest, można powiedzieć, mocarstwem europejskim o ugruntowanym statusie.
Ale jednocześnie to jest ten okres, kiedy tworzy się nowy system polityczny, nowy ustrój, bo pod koniec tego okresu, pod koniec życia Andrzeja Frycza Modrzewskiego możemy mówić już o Rzeczypospolitej, zawsze to mówimy nie dwunarodowej, ale de facto to jest wielonarodowa Rzeczypospolita i to jest pewien poważny problem, no bo to ja pamiętam, jak jeszcze w szkole byłem, w komunistycznej szkole, my patrzyliśmy na atlasy historyczne i ten atlas, w atlasie była taka mapka Rzeczpospolitej Jagiellońskiej. No to jak popatrzyliśmy, że to jest od morza do morza, od Morza Bałtyckiego do Morza Czarnego, to nie mogliśmy w to przecież uwierzyć. No jakżeż to kiedyś, jak Polska mogła być kiedyś tak wielka? No właśnie była tak wielka, była tak różnorodna i ustrojowo i politycznie ta wielkość tego kraju stanowiła pewien problem. Również dlatego, że w tradycji polskiej nie było czegoś takiego jak silny, centralny, absolutystyczny rząd. Rzeczpospolita Jagiellońska, ona polegała na tym i ta rozbudowa i tworzenie tego wielkiego mocarstwa, no właśnie polegało na tym, że to nie było zdobywane za pomocą żelaza i krwi, tylko ta Rzeczpospolita była Rzeczpospolitą wolnych narodów.
Ciągle atrakcyjną w sensie ustrojowym także dla ościennych narodów. Tak jak wspomniałeś, 3 lata przed śmiercią Andrzeja Frycza Modrzewskiego mamy przełomowe wydarzenie, Sejm Lubelski, na którym zostaje zawarta tak zwana Unia Realna Polsko-Litewska, Unia Lubelska 1569, gdzie w sensie ustrojowym rzeczywiście mamy do czynienia z początkiem Rzeczypospolitej, no tak to nazywano, obojga narodów, ale rzeczywiście de facto wielu narodów, a data śmierci, czyli rok śmierci 1572 Andrzeja Frycza Modrzewskiego, to jest jednocześnie rok śmierci ostatniego Jagiellona na tronie polskim, Zygmunta Augusta. Rozpoczyna się epoka monarchii elekcyjnej w Rzeczypospolitej. I na tym przełomie epok tworzy Andrzej Frycz Modrzewski swoje najważniejsze dzieła, najbardziej znane traktat o naprawie Rzeczypospolitej ksiąg 6, ale wcześniej zabiera głos także w ważnej społecznie wtedy sprawie, pisząc traktat o karze za mężobójstwo i odwołuje się, jak cała staropolska myśl polityczna, do naczelnej tezy, czerpanej zresztą z dorobku grecko-rzymskiego, o tym, że to w państwie cnota obywateli jest najważniejszym, powinna być najtrwalszym fundamentem wielkości państwa.
Tak, bo można na to spojrzeć też z innej trochę strony, a mianowicie z tej, że Modrzewski ma świadomość, czy widzi świadomość, odczuwa świadomość problemów, które mogą, problemów polityczno-ustrojowych, które mogą Rzeczpospolitą spotkać i dlatego zastanawia się nad tym, co uczynić, co trzeba zrobić, jakie muszą być warunki, żeby Rzeczpospolita była trwała. Jak mówi o trwałości Rzeczpospolitej, no to nie bez kozery, to musi dostrzegać pewne zagrożenia. I to jest też bardzo ważny moment w całej naszej myśli politycznej i na ten moment wskazuje Modrzewski, że trwałość ustroju Rzeczpospolitej opiera się na cnocie jej obywateli. Czyli co to znaczy cnocie jej obywateli? No bo to są takie mądre słowa filozoficznie. Przełóżmy to na język polski. No, cnota w tym kontekście obywateli oznacza nie tylko moralne prowadzenie się obywateli, bo tutaj też ciekawe rzeczy powiemy pewnie a propos Tego pewnego, no tak można byłoby to nazwać, rygoryzmu moralnego Modrzewskiego, który z dzisiejszej perspektywy jest trochę śmieszny, ale no generalnie to nic jest nic śmiesznego. No, obywatele powinni być moralni i prowadzić się moralnie. Dotyczy to również życia pomiędzy i relacji pomiędzy członkami rodziny. Na to zwracał bardzo dużą uwagę Modrzewski. Ale jest jeszcze drugi element niezwykle ważny. To znaczy to, żeby obywatele postrzegali Rzeczpospolitą właśnie jako Rzecz Pospolitą, jako dobro wspólne. To też jest pewien element, można powiedzieć tak, to jest też pewien element moralności, takiej codziennej moralności, że dobro Rzeczpospolitej musimy traktować wyżej niż nasze interesy. I tu to jest w tym takim szerokim spektrum dopiero możemy mówić o cnotliwym obywatelu. I dopóki obywatele państwa są cnotliwi, no to jest w myśli już greckiej znany pogląd, dopóki oni będą cnotliwi, no dopóty Rzeczpospolita będzie trwała.
Nieprzypadkowo pierwsza księga w tym opus vitae Andrzeja Frycza Modrzewskiego, Traktat o naprawie Rzeczypospolitej, nosi tytuł O obyczajach, bo dla niego to naprawdę było najważniejsze. I on w tej księdze pisze o takich trzech fundamentach trwałości państwa, każdego, w tym także Rzeczypospolitej, obojga narodów. To są obyczaje, to jest, jak pisze, surowość sądów i sztuka wojenna. I na chwilę o tej surowości sądów porozmawiajmy, bo on rzeczywiście sławę zyskał jako autor traktatu o karze za mężobójstwo, gdzie piętnował jako rzecz urągającą moralności publicznej, właśnie tym obyczajom, praktykę, no niestety taka funkcjonowała, nie tylko zresztą w Rzeczpospolitej, że różnicowano kary dla na przykład zabójców w zależności od pochodzenia stanowego sprawcy i ofiary. Inaczej mówiąc, jeżeli szlachcic zabił chłopa czy mieszczanina, otrzymywał mniejszą karę niż gdyby było odwrotnie, gdyby mieszczanin albo chłop zabił szlachcica. Według Modrzewskiego, który odwoływał się po prostu do prawa naturalnego, to było czymś wołającym o pomstę do nieba. Jeżeli taką skrajną niesprawiedliwość te sądy poprzez ten wymiar sprawiedliwości tak ferowały te wyroki, godziły w ten sposób w podstawy państwa i w obyczaje.
Bo wskazujesz na jedną bardzo ważną rzecz w myśleniu Modrzewskiego i ja bym powiedział taką właśnie nowoczesną, tak? A mianowicie to, że Rzeczpospolita jest pewną wspólnotą.
I najczęściej w jego czasach dominowało takie rozumienie tej wspólnoty, że to jest naród szlachecki. No te kilka procent szlachty, a reszta to są jakieś stany, ale podmiotem Rzeczpospolitej, podmiotem tej wspólnoty jest tylko naród szlachecki. Modrzewski zwraca uwagę, że tej wspólnoty nie wolno ograniczać tylko do narodu szlacheckiego. Również inne stany powinny mieć swoje prawa, co nie znaczy, on nie jest aż tak już współczesnym myślicielem, żeby on postulował zniesienie różnic stanowych. Tu nie, tu absolutnie tego nie ma, ale właśnie ten kazus, o którym mówiłeś, o karze za mężobójstwo, tak, pokazuje, że jakkolwiek stan szlachecki jest stanem uprzywilejowanym, to jednak inne stany muszą też mieć prawa, no bo bez tego nie będzie wspólnoty i bez tego nie będzie Rzeczpospolitej. To jest moim zdaniem też bardzo ważne, że on już widział, on w wieku XVI, czyli bardzo wcześnie, że nie można ograniczać i rozumieć Rzeczpospolitej tylko jako ograniczać postrzegania Rzeczpospolitej tylko z perspektywy jednego stanu, no bo to potem będzie tym zalążkiem przyszłego upadku i myśl polityczna nasza, przynajmniej tych najwybitniejszych przedstawicieli polskiej myśli politycznej, będą podążali w tym kierunku, że musimy myśleć o Rzeczpospolitej jako wspólnocie szerszej i myśleć też o stopniowym upodmiotowieniu członków innych stanów. No właśnie po to, żeby członkami tej wspólnoty byli ludzie cnotliwi, bo jeśli nie będą ludźmi cnotliwi, to Rzeczpospolita nie będzie mogła trwać.
Z pewnością myśl polityczna Modrzewskiego w tym kontekście, o którym wspomniałeś, jest ważnym punktem odniesienia i była poprzez wieki dla innych twórców polskiej myśli politycznej. Aczkolwiek też powtórzmy to, co już zostało powiedziane w naszej rozmowie, że z perspektywy ponad 4 wieków, no, niektóre pomysły Andrzeja Frycza Modrzewskiego mogą wydawać się, <clears throat> nazwijmy to, kontrowersyjne, na przykład powołanie Urzędu Dozoru Małżeńskiego albo dozoru obyczajów, ale z kolei też on planował dozór nad ubogimi, czyli swego rodzaju taki prekursor stworzenia systemu opieki społecznej w Rzeczpospolitej, ale rzeczywiście wiele, wiele fascynacji wśród autorów zajmujących się myślą Modrzewskiego ten dozór małżeński powoduje i budzi, bo rzeczywiście
Dozoru małżeńskim myślisz, tak? Bo działa na wyobraźnię pewnie dlatego, ale Jeśli nie będziemy zwracali uwagi na pewne archaiczne śmiesznostki, no bo u każdego myśliciela je znajdziemy, nawet u największych, a ile można się śmiać z pomysłów Platona opisanych w państwie, również dotyczącej tej sfery.
tak. Sfery.
Tak więc to nie powinniśmy się tym przejmować. Ja bym wskazał tutaj też na jakiś element, który można było, ten dozór, on coś przypomina, on przypomina nowoczesne państwo narodowe, które rozwijało się właśnie poprzez powiększanie zakresu swojej władzy nad obywatelami. My nawet nie jesteśmy chyba do końca świadomi tego, jak współczesne państwo ogranicza naszą wolność i dopiero właśnie lektura, moim zdaniem, Frycza Modrzewskiego i tych pomysłów ustrojowych, zamiast się z tego śmiać, to zastanówmy się, jak człowiek kiedyś był wolny, jak dzisiejsze państwo naszą wolność ogranicza.